Okej, cześć wszystkim, jestem Salomon. To jest kolejna recenzja Lego Star Wars. Dzisiaj pokażę wam Emperor Palpatine Shuttle. Numer katalogowy 8096. No i co? Jak zwykle zaczniemy od minifigurek. Pierwszą jest Darth Vader z czerwonym mieczem świetlnym. Tak wygląda. Ma hełm i twarz taką samą. Popatrzcie, tu mam Dartha Vadera oryginalnego. Niech mi tylko złapie ostrość. O. Twarz ma taką samą, tylko świeżo poparzoną. Jak ktoś oglądał film, to wie. Hełmy mają takie same. Tu nie ma żadnej różnicy. No. Wow. No. Takie same hełmy. Okej. <clears throat> Odłóżmy go na razie. Ojej, dobra, nieważne. Drugą figurką jest Imperator, przepraszam, Palpatine. Też ma czerwony miecz świetlny, pelerynę, kaptur i świetnie opracowaną twarz. Strasznie mi się podoba. Proszę. Nie ma z tyłu żadnych szczegółów. Tu ma z przodu trochę szaty. I co? Czekajcie. Dobra. Następną figurką jest pilot, który jest... Strasznie mi się spodobał, jak go zobaczyłem. Po pierwsze ma swoją jako tako twarz. I też świetnie... O. Gdzie mnie uciekasz, hełmie? I też świetnie wykonany hełm. Bardzo szczegółowo tutaj. Okej, ostatnio jest też bardzo fajny droid medyczny.
Proszę. Też ma trochę szczegółów tu. Bardzo jest ładnie odwzorowany. I co? Na bok. I teraz pokażę wam sam statek. Czekajcie, bo nie widzicie go całego. O. Tak wygląda cały statek. I teraz tak. Od czego zaczniemy? Może od nóżek. Tu ma chowane nogi. Można je schować. Albo wyciągnąć i wtedy statek ładnie nam stoi. Ma rozkładane skrzydła. Ups. Tak. Czekajcie, bo mi ten... Teraz możemy schować. Chwycić możemy tutaj. Ojej, coś jest tutaj skrzydłem dzieje jakieś tak. Tutaj możemy spokojnie złapać. Trzymać. Tak z tyłu wygląda. Ma z tyłu bardzo ładne działko, strasznie mi się podoba. Tak. Tu ma oczywiście ładne silniki. Można mieć mnóstwo zabawy latając. Ma trochę działek tu i tu. I co? I tak. Postawimy go. I co teraz? Trochę skrzydła odwiniemy. I popatrzcie, tutaj przy działku mamy taki klocek. O. Możemy go odpiąć. Tutaj też odpinamy. I z tyłu tutaj też mamy taki klocek, który też odpinamy. I w ten sposób możemy podnieść dach statku jakby. Proszę. Taki jest dach. Odłożymy go na razie na bok. Nas interesuje oczywiście, co jest w środku. Podniosę kamerę, żebyście widzieli. Tak jest w środku. Może obrócę wam. Tutaj jest oczywiście miejsce na figurkę. O, czekajcie, żeby wam pokazać, że da się tam. O, widzicie? Siedzi.
Z drugiej strony jest tak samo. Tutaj. Tutaj są miejsca na miecze świetlne. Można włożyć jeden i drugi. A tutaj jest rzecz, która mi się najbardziej podoba w tym statku. Możemy dać tutaj darta i hełm teraz trzeba dać tu i nie wiem, czy mi się uda. Teraz jak to popchniemy. Ojej, chyba mi się nie uda, czekajcie. Popchniemy. A! Jeszcze raz. No, wkładaj się. A, nie umiem. Dobra, dobra. Jeszcze raz. Powoli. A! Czekajcie, może to inaczej zrobię. Ostatnia próba. Okej. Mam nadzieję, że teraz się uda. Wkładamy, popychamy. O, i proszę, jak ładnie. Wstał i ma założony hełm. Bardzo fajny patent, no tylko jak sami widzieliście, no nie zawsze się udaje. Ale jest założony hełm. I co? Mamy oczywiście kokpit dla pilota. Czekajcie, ja tu tylko... Ok. Mamy kokpit otwierany. Możemy wziąć pilota i go tam posadzić. Zamknąć. Jest. Jeśli byście taka chcieli wiedzieć, kokpit można odczepić bardzo łatwo za pomocą tych dwóch klocków. Wpinamy go z powrotem i proszę. <clears throat> I co? Teraz założymy dach. Tu musimy zaczepić, tu musimy zaczepić, tu musimy zaczepić i tu. I statek znowu jest gotowy. I można nim lecieć.
No. I co? To by było chyba na tyle w tym odcinku. A nie, przepraszam, jeszcze nie. No, muszę wziąć kamerę, przepraszam. Ale oczywiście wam pokażę pudełko. Pudełko jest średnie, jest dość długie i niezbyt wysokie. Oczywiście ładna sceneria, wszystkie figurki pokazane, wiek, numer katalogowy, nazwa. Widzicie funkcję zakładania hełmu, klona. Tutaj też cztery figurki. Tutaj jest jeszcze pokazane, że to jest jeszcze Anakin Skywalker, który się już właściwie zamienia w Dartha Vadera. I co? No i tu też pokazana funkcja zakładania hełmu. Pokazane, że można dach otworzyć. Czekajcie, ja chyba... Dobra, nieważne. Oczywiście podwozie, kokpit i trzy inne zestawy. Jeśli byście chcieli wiedzieć, to ten zestaw będzie kolejny zestawem recenzowanym przeze mnie. Okej. I co? Zobaczmy, co jest w środku. W środku mamy jeszcze oczywiście instrukcje. Instrukcje są dwie. Zamknę pudełko. I co? Dwie są instrukcje. Na początku budujemy kokpit, potem cały statek, skrzydła, podwozie i dach. Wam trochę pokażę. A, nie mogę chwycić. I co? Tu jest koniec pierwszej części instrukcji. Tu jest druga.
Ojej, katar mnie łapie. I oczywiście... Czekajcie, nie ma czegoś wcześniej? Aha, tu są jeszcze spis wszystkich klocków zestawu. Tu i tu. Tu znowu funkcje są pokazane. I co? I scenerie. I reklamy zestawów. Co jest dalej? A! Też reklamy Lego Star Wars i Lego Prince of Persia. I co? I to koniec. I co? Komentujcie. Dajcie palec w górę, jak się wam podobało. Możecie subskrybować, a ja się na razie z wami żegnam. To cześć.